Na stacji bazowej sieci Grodzisk dziewięć dziewięć osiem na dzień osiemnastego ósmego dwa tysiące dwudziestego trzeciego. czterysta czterdzieści jeden dwadzieścia jeden, jak mnie słyszysz?
Tu czterysta czterdzieści jeden dwadzieścia jeden, słyszę Cię na pięć.
Ja również słyszę na pięć. dwadzieścia dwa, jak mnie słyszysz?
Tu czterysta czterdzieści jeden dwadzieścia dwa, słyszę Cię na pięć.
Ja również słyszę na pięć. czterysta czterdzieści jeden dwadzieścia pięć, jak mnie słychać?
czterysta czterdzieści jeden dwadzieścia pięć, słyszę Cię na pięć.
Ja również słyszę na pięć. czterysta czterdzieści jeden pięćdziesiąt trzy, jak mnie słychać?
Tu czterysta czterdzieści jeden pięćdziesiąt trzy, słyszę Cię na pięć.
Ja również słyszę na pięć.
Tu czterdzieści jeden osiemdziesiąt dwa, łączność na pięć.
Po mnie również na pięć. osiemdziesiąt jeden, jak mnie słychać?
osiemdziesiąt jeden na pięć.
Po mnie również na pięć. pięćdziesiąt pięć, jak mnie słychać?
czterdzieści jeden pięćdziesiąt pięć, łączność na pięć.
Po mnie również na pięć.
Przyjąłem. dziewięćdziesiąt jeden, słyszę Cię na pięć.
Ja również słyszę cię na pięć.
Grodzisk dziewięć dziewięćdziesiąt, zgłaszam wyjazd, Materzyńska, kontrola budynku.
Przyjąłem. Jeszcze raz możesz mi powtórzyć, którym jedziesz, bo urwało.
pięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt.
Przyjąłem. I słychać mnie dobrze?
Tak, dobrze.
Przyjąłem. czterdzieści jeden dziewięćdziesiąt dwa, jak mnie słychać? Ja również słyszę na pięć. osiem na dzień osiemnastego ósmego dwa tysiące dwudziestego trzeciego.
dziewięć osiem.